Yo, siemaneczko, my z tej strony Tepex i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku ja z moimi dwoma kolegami będziemy rywalizowali, kto pierwszy zdobędzie Tepex. Miłego oglądania. U mnie też nie ma wioski.
Mam, dobra, mam, mam.
Wioskę?
No.
Fajsiarz.
Nie no, zawsze nie wiem, jak będziesz to sobie tępnie się koło wioski. Zawsze tak jest. Co nie, Dawid?
Mm. Ja nigdy się nie dawam do wioski.
Ja też.
Ale nie. Ja też nie. No normalnie sobie weźmiesz, nie wiem, byle jaki set. Ten i zawsze się
Sid.
No, ale no...
Zamknij łeb.
Ja już znowu powiem też set.
Eee,
To P S owieczka na sam początek, pierwsze łóżko będzie. Znaczy pierwsza wełna.
to było ostatnie. Ja tego nie czytałem.
Może osadnicy. No w sensie villagerzy.
Normalnie.
Dobra.
Nie no, jedna owca mi uciekła.
Ja pierwsze co robię to gravel.
No sobie takie początkowe
Znowu to.
Ja, nabie, ja najprawdopodobniej będę odpalał za pomocą lawy. Chyba że gravel mi zrobię.
No niby tak.
Ja jako jedyny nie mam wioski.
No, są lepsze, lepsze rzeczy są. Zaginione. Więcej rzeczy.
Dobra. O ile patyków! Okej.
Dobra, czekaj, wezmę.
Na to sobie zaoszczędzę. Będę potrzebował łóżek. Okej. Na tym sobie zaoszczędzę trochę drewna.
Nie no, please, dajcie mi wioskę, wioskę dajcie.
Mm.
Dobra, crafting wezmę.
Nie no, please, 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 dajcie jakieś żarcie. Dobra, gdzieś, gdzieś tutaj chyba jest kowal.
Nie gadaj, że jeszcze z kowalem.
No i prawdopodobnie tak.
No, drugi sezon, a ja mam największego pecha.
No to jest. Ja byłem na premierze. Sam oglądałem. Chłopie, daję ci lajka. Żeby nie było.
Bez...
Dawid z tobą wygrał Ez.
Mm.
Dobrze ci tak.
Odlicha mnie.
Dobra, to nie jest niestety kowal, ale podobny, dobra.
Teraz ja już jak coś mam łóżko, spawn point teraz będzie.
Dobra.
O nie. Powiem ci tak o, ja mam chyba bezłóżkowy.
Bezłóżkową wioskę?
No.
<laughs>
W sensie, no, jedno łóżko było, ale teraz już nie mogę znaleźć. O nie, dobra, jest drugie.
Chodź już.
Dobra.
Już golema zabijasz?
No. No, złapał.
No właśnie, ja muszę się wkopać po kamień.
Ja, dobra. Trzy.
Ps.
Trzy, ale dobra, jest na kilo. Jest na kilo.
I nagle karma wraca, ja znajduję piramidę.
No nie da to gówno.
Dużo żelaza często tam jest.
Dobra, cztery. Dobra, trzy.
No po prostu.
Trzy, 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 trzy,
Żelazo się bardzo przydaje.
Nie, tam dwanaście.
cztery.
To mało.
A tu nagle znajdujesz diaksy, nie masz żelaza.
Już mam tyle żelazko kilo.
Hm.
Ja sobie jestem dalej wiosce.
Nie no, nie mam, ale widzę żelazo.
Ja i zaraz pójdę po drewno.
I słyszę, że jestem w jakimś cave'ie.
Chłopie, ja zaraz idę, jak mam dobrego te, dobrego osadnika, to się z nim wymienię. Na sikier.
A!
Jestem debilem! Tak blisko był mnie statek!
Wiem.
Autentycznie jestem jednym wielkim debilem.
On wiesz co? Mam w domu banany.
Tata, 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 dzwoniłam do taty, zadzwoniłam do taty.
Powiedz, że się pomyliłeś.
Kajetanowi nigdy nie dawaj. Kajetan ma zabronione. On może jeść pomarańcze.
Dobra, walić to.
Ale jak to jabłko?
Nie no, obrażenia dostaję przepięknie.
No bo on zjadł banana?
No przepięknie.
A z czym?
Please, oby w tym statku było coś dobrego.
Kajetana?
Nie, no co
Okej, pierwsza skrzynka.
Ok, ja szukam tam drewna.
Marchewki, marchewki i węgiel.
Zacząłem, że zjadł banana.
O,
Nie kumam, to oni się rozstali już?
No to ja to pytam się
Co?
by się przydało złoto jeszcze.
No, to co, co gadał tam, nie?
Bananami z Kajetana. Ej, oni się już rozstali?
Wiesz?
Please, moczank, złoto.
Kajetan to...
Zobacz.
Tak. No to chodziło mi o to,
Oni się
Okej, okay,
że
Oni się już rozstali.
moczank, please, złoto and diaksy.
no, no z Zaparowiczem znowu tym nowym
Okej.
Ja.
yy, tego
No lepszych... Nie no.
yy,
Okej, mogę iść szukać statku, skarbu.
poszedł banana i stwierdził
O ile nie tetnę.
banana, wiesz, jakby, ale stwierdził, że to ja.
No.
Please. Nie.
X D i że to byli w innej rzeczy gadali.
Nie, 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 nie. Nie.
Powiedział, że Dominika jest moja banana.
Dobra.
Uff.
Nie, że, że ja jestem tym bananem.
Pół serca.
I on pocałował. I on ją pocałował. I powiedział, że całuje Dominikę.
A później o tym gadał. No bo cicho zamknij się, to później gadał o tym.
No właśnie, ja pocałowałem Dominikę, ja pocałowałem Dominikę. A tak naprawdę...
Dawid, słyszę lawę.
Kogo?
U mnie.
Ja już mam trzy obsydiany.
Pytam się, gdzie?
Kurwa, lawę
Więc... Wow,
Jakiś cwel z trójzębem mnie zaatakował.
Można.
Łukasz, daj rękę na chwilę.
Nie gram.
No daj na chwilę.
Nie gram.
No weź.
Nie, nie rzucajcie.
No sekunda.
Szpilka mi nie leży to.
Minuta pięć. To rzucę ci ją.
Nie.
Pilnuj jej. Pilnuj jej.
Patrz.
Rzuć w Kajetana.
Patrz, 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 patrz. Nie rzucę, bo jeszcze ktoś mi zepnie.
Nie tutaj.
Mam...
O nie.
O.
Skiwicka jest po nią.
Patrz.
Please, coś dobrego.
A, nie pytałem.
Koła.
G C go.
Ale koła.
Nie, no źle, panowie.
S, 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 S.
O, i tak powinno być.
Monka W, ja już wiem, co mogę jeść.
Bez Ty to widzisz teraz?
Ale ja okno świeci. W ogóle to jest tak piękne.
To zamknij je tym.
No, tak.
W ogóle to by było tak pięknie, jakby z tamtej strony
Dobra, zamykamy.
Jak?
jeszcze tak było, nie?
Monka W.
Nie.
Jak zepsujemy to...
Co znalazłeś?
Ej, jeszcze by było pięknie jakby...
Nie, już robię portal.
Chłopie. Zgubiłem tamtą dziurę.
X D przerywa.
Obyś tetnął. Na samym początku miałeś fajta, teraz musisz tetnąć.
Ale że my zaraz dojdziemy. Jakby doszliśmy.
Bez kitu, zobacz.
Ej, czy to jest ten sam statek co wcześniej?
Czekaj, nie widzę. Pomóż mi, bo ty tu musisz.
Ło, fajnie. Ty weźcie tak zakryjcie.
Tutaj ma. To był nie Co?
Lepiej jest.
No wiemy, my tak ciągle robimy, nawet było tym.
Co jest? Co jest? Dwa statki!
Dwa Dobra, zamknę.
Dwa statki!
Jak to nie...
Daj!
Ale pierw muszę się podleczyć oczywiście.
Nie, nie mogę. To się nie mogę tak, to tutaj.
Bo nie chcę zaliczyć z koniarza.
Raz. No bo nie przycięłaś tego, a bo tu jest...
Okej.
Bo nie chcę się przyciągnąć.
No bo czekaj, pociągnij tutaj.
Ej, a gdzie masz te, te inne lampeczki?
A, moja ręka. No.
No to weź rękę, puść! Puść!
Nie puszczę, no patrz, no znowu się nie będzie chciał otworzyć.
Ale że dwa statki.
Ale ziomuś, to musisz naciągnąć.
Nie, bo znowu się nie będzie chciał otworzyć.
Ty się kurwa nie otworzysz.
No i dobrze.
Okej, no i co jest?
No tak też nie zamkniesz.
Marchewki T N T?
Bo jak tu będzie, a tu nie będzie tego, to się nie zamknie okno.
Okej, jedzonko.
Dobra, ja już zrobiłem portal. Się nie da, nie będzie otworzyć.
Co tam? No nie no, patrz.
O shit, stamtąd nie zabrałem
Dwa.
Eee, zaraz idziemy.
jedzonka!
Ja już mam portal.
Stamtąd nie zabrałem jedzonka!
Bo one tutaj zepsuły okno, wylecieli przez okno i... No.
Nie no, gratulacje dla mnie.
Nie wiem, dwadzieścia
No, oni wylecieli przez okno. No. Niestety.
Może tak być? Piła coś.
Oni zepsuli okno i próbujemy je
Please.
Ła!
naprawić.
Kurde, Dawid.
Dobra, to zaraz.
Szukam.
Że ja już mam portal zrobiony. No ale
Dobra, lawa, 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 słyszę lawę?
Ej, a gdzie te drugie lampki?
Tam.
Ej.
Ale gdzie? Bo jeszcze
Nie gadaj.
Co?
kontaktu drugiego nie ma.
Tutaj są, patrz.
Dlaczego?
Tutaj są.
Kolejne diaksy?
Są dwie pary.
Nie?
A, kurwa, fokus do
Nie, myślałem, że nowego.
A jakbyśmy taką patrz.
przodu. Um, tam by było tylko...
Ej, a tu by...
A masz kontakt, kurwa?
A gdzieś mam...
Wezmę to.
Co?
Poczekam pod bramą na latarkę.
<laughs> Panato! Panato!
Ale musisz Musisz wykopać!
Nala! Tam pod bramą na ciebie.
Ej, no!
Pod bramą.
Nie no, mamy remis.
Co jest?
Nie,
Którą
Mamy remis.
musisz wykopać.
będę gdzie czekała?
Dobra.
Jak, jak żółw.
No, że wiedziałam.
Ale wy... w sumie nie, chyba kto po prostu znajdzie, bo ja już wykopałem.
Albo te co chłopaki, co nas goni- gonili, co my przy krzaki uciekaliśmy.
No to mamy remis teraz.
No ja tupia, jak ja nawet jeszcze do neteru nie weszłem.
Nie, czapka.
Trzy też, chłopie, idealnie, chłopie, koło
No.
Ej, masz
mnie.
Ale to przez niego.
inną bluzę?
Jak dobre miejsce znaleźliśmy.
Ja też znalazłem dobre miejsce.
A czemu?
Coś tutaj przeczuwałem.
Ale masz szczęście, że ja to zobaczyłam.
Dawid, szacun dla ciebie.
Bo chodziła.
A mogłem tego nie mówić.
Dobra, szukaj też, szukaj, szukaj. Szukaj też dalej.
A niech to się stało, bo ja tego nie wiem.
Szukaj.
Może jak wyprawasz czy coś, to to
Walić to. Dalej szukaj, dobra?
Ja już mogę ginąć, ja już mogę ginąć tak naprawdę.
No
Chłopie, ja też. Ale szukaj dalej.
Ale to jest normalne.
Chłopie.
Że my mamy teraz, a ona nie.
<sighs> O ja tupia.
Ale dla mnie chyba ja wygrałem, bo ja szybciej ten powiedziałem tak.
Tak masz?
No niby ta, ale...
Nie ma papierosu jeszcze?
Ale to też trzeba wykopać, bo ten nie wiedziałem, ale mamy remis, jak coś.
Ona, ze- ona jeszcze nie ma papierosa?
No. Co?
Nie no, wygrałem, ale mamy remis.
Ona jeszcze, ty jeszcze nie masz papierosa?
No.
Jeżeli nie masz, to się ciesz.
Nowy członek, członek wygrał, ale miał
No kłamie.
Ona nie ma.
remis, bo nie wiedział, że trzeba wykopać pierwszego.
No to dobrze, że się ciesz, bo ja tego boję.
No niestety.
No, ale jestem zadowolony.
Czemu nie czułaś? Jak chodziłaś? To.
Z Dawidem w tym samym czasie.
Dobra. No.
A ty masz Hmm?
Tak naprawdę obaj chyba w tym samym czasie wykopaliśmy.
Nie tak o, ja włożyłem łóżko, mówi, możecie kopać.
Czemu? Bo nie wiem.
Cyk, patrzę, oje!
Do buta pójdę. A która godzina?
Ja też!
Jak to było dobre.
To mogę przy ciebie pod bramą czekać?
Dawaj, szukaj kolejne. Szukaj kolejne, Dawid.
Nie. To możesz mi wylecieć.
No, bo ja mam mi
A ja dopiero co zaczynam.
A co ma babcia ugotowała?
A ja dopiero co wchodzę do neteru.
O, to A.
Zgadłam.
No.
Tak.
Dobra, całe kolejne łóżko. Ale pierwsze łóżko za pierwszym razem.
Jak?
No, już.
Jaki kolor? Ma biały.
Biały.
Dobra, mogę żółtego?
Nie chcę mi.
Ale o ja tupia.
Lepszy jest żółty.
Idź tam do Anglii czy w ogóle.
Ja pierdolę.
Nic mi się nie chce.
Mi też się tam nie chce iść, no no.
No, no,
Domki jakiegoś banki nie ma.
Donki, donki, komu donka.
Nic mi się dzisiaj nie chce.
Ja jeszcze nie wykopałem tego trzeciego, boję
nie?
Piklin, please.
się.
To...
To ja wykopałem.
A co będziemy robili?
Nie mam pojęcia.
Nic mi się dzisiaj nie chce.
Ale co to było?
Nic mi się
Bez
Ja zamiast szukać te pulsów, no to muszę się z kastami oczywiście natupiać.
dzisiaj nie chce.
Zostawiłam.
Ja pierwszy znalazłem diamenty.
No.
Zrobię pokredkę.
Z Dawidem pierwszy znaleźliśmy te.
Zostawiłam wczoraj koszulkę na butach.
Rzuciłam.
Kasty obaj we...
Ona rzuciła na
Obaj w tym
Porąbałam.
butach i dopiero się wzięła.
samym czasie kasty we mnie strzeliły.
I myślałam, że ty ją wzięłaś, serio.
Ja też myślałam. Ła, weź mi pomóż, weź mi pomóż, bo to boli
Ale wzięłaś ją z góry, bo zapomnieliśmy.
Szukaj, Dawid, też.
No szukam, szukam.
Gdzieś.
Ja wzięłam swoją koszulę.
I ja wziąłem swoją.
Ja mam jeszcze tylko cztery tego.
No, a położyłaś ją na butach, jak zakładałaś.
A ja nie wzięłam.
Łóżka.
A ja wiesz, jak ja biegłam, patrz. Biegnę tak do domu, nie? Nagle kałuża taka wielka. Ja z nią wpadłam, nie widziałam jej. Wpadłam ją, to miałam taką do nie?
Dobra, ale... Tak jak ja wczoraj idę i schodzę u mnie do bramki. Trzymam jedną tego, ktoś bramki drugą i musiałam się wygimnastykować, żeby na pół metra przejść tam.
A mam wczoraj wczoraj wróciliśmy.
Za późno, ale potem się moja mama mówi tak ona, no, a co takiego?
O,
Okej.
A no bo dziewczynami to przecież miałam...
o, lobo.
Dobra, nie wiem.
A ja dopiero co szukam ten złoto pikliną.
Mówię, że że się, wiesz, że zrobiła Ja się splatał.
No przyjmij, Piklin.
O mama, nie się nie.
Chcesz sajopek?
No chętnie. No moja babcia się nie darła.
O.
No.
Gdzie się idzie wykopałem?
Uj.
Ale ja sobie to się bo nie chcę się bardziej brać.
Du, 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 du.
Popę wykopałem się do cave'a.
A po co? Jak on ci nałożył?
A!
Jak Łukasz ci nałożył?
Walić cię.
Piklin nic nie rzucił.
No właśnie, się zabierze ją.
Ja nie wiedział. Ja ją znam.
No więc,
Ja ją
No jeszcze tylko
walcie.
znam.
trzy łóżka zostały.
O!
Ja ją znam, wiesz? Ja ją znam.
No.
Ja też ją znam, no siedzi tutaj.
Ja ją.
Uff, dobra, wywalone.
Czy ja można taki cave znaleźć?
Nie, bo zapomnę jej.
Weź.
Ej, kiedy wy gdzieś będziecie grali?
Jeszcze...
Już
Yy.
Nie wiemy.
skończyliśmy, bo wygraliśmy.
Bo możemy w sumie za niedługo obejrzeć. <gasps> Brawo!
Jest! Znalazłem kolejne.
Ja znalazłem tego, tego świnia tego.
Brawo!
Brawo!
Ale i tak, i tak się już nie liczy.
Tylko ja tego łóżka.
A który pierwszy wygrał?
No tak.
Ja zabiłem.
Łukasz.
Brawo.
Brawo.
W sensie no obaj.
No ale ja pierwszy ten powiedziałem.
Ale wy jesteście
No.
Dawid pierwszy wykopał.
mądrzy.
Tylko ja Ale tak w sensie...
Taki sto
Składam później tego łóżka.
A kto przegrał?
I Q.
Ja.
W sensie nie, ja znalazłem już je, ja już znalazłem je wcześniej, ale nie zdążyłem zareagować.
Wy, co? Nie składam później tego łóżka, jak nie ogarnę. No wiem. Ja ci pomogę, w sensie, bo ja nie rozumiem o co, bo ja zamiatałam i nawet ja nie miałem jak spojrzeć.
No ale ten. Tak to.
Ja tak mniej więcej jak ty, no to
Wiesz, o co chodzi już? Jest skomplikowane, no.
Ej, Rutkowska, to idzie czy nie?
tego, ja mniej więcej jak ty, to już zac- i ty powiedziałeś, że
Nie wiem.
No to ja nie wyjdę.
znalazłeś, to, to ja tego akurat łóżko wybuchłem i też
A czemu on się boi tu?
Boję się, nie chcę tu siedzieć.
było.
Jest zajebiście.
Bo się nudzi z nami.
Ej, Dawid!
Bo ona chce się tylko połonego bawić.
Co?
Tu jest zajebiście, nie?
Oki smak makjubem się nacupiam.
A Nikola twierdzi, że nie, bo ona się chce tylko
Szymon. Spiku chyba.
Bo ona jest głupia.
Sorry, bez, bez obrażenia, ale się bawić Szymonem.
pojebana.
Co ja wykopałem?
Szymon jej nie lubi!
Teraz ją y,
Oni ją
Oh, shit.
kamieniami rzucali i pokrzywami ten.
kamieniami rzucają, plują! Ty to rozumiesz?
Kto?
Pokrzywami ją poparzali.
No fajnie.
Kogo?
Szymon, Igor i Filip.
Please.
Kogo?
Igor też?
Tak, oni się postawili na Filipa, bo Nikola wyzywała Filipa, nie? A chłopacy są takie sami, postawili ją, tylko wali Filip.
Dobra, w tym odcinku to jest na tyle. Trzymajcie się, nała.
E, dobrze i tak.